Dobra, pakuj się, Daniel.
Dobra, Dobra, Seba. Seba. Zobaczymy, która pierwsza pała, nie?
To jakieś nawet
Ciebie zaatakuje. Zobaczymy, kurwa.
zgoda. Ja chcę wziąć udział w tym turnieju. Dobra, gdzie by sobie tutaj stanąć kulturalnie? O, czekaj, gdzie jest Daniel? O, Daniela zaatakuję, bo on to na F.
Nie, no nie bij mnie, Seba.
Nie wiem. Walimy kogoś?
Nie, nie wal. Czekamy na losowanie.
Nie, będzie złoto, jak mi Daniela wylosuje, to go na F kliknę.
Jak, jakbyś mnie, kurwa, wylosował, nie? Gdybyś mnie jakimś przypadkiem zabił, bo ja będę ci bił na dwuręce, nie?
No.
Żeby nie było, bo to lipa trochę będzie jak tego. Jak kurwa będziesz y, z takim eku na mnie, no to wiesz, nie?
No wiem, wiem.
No.
Ale tak się na F mam leszczu.
No będę cię bił z dwuręką, jak mnie zabijesz, to mi się bardzo przykro zrobi, wiesz o tym.
I kurwa, listę umiejętności nacisnąłem. Dobra, czekaj, tylko umki sobie zrobię. Dobra, podwójny, zatruta, błysk, powtarzaj.
Klaku wszedł. <laughs> O, sidegood jest, jest nawet. Jedyny łowca, kurwa, na osiem pięć, nie?
Ej, właśnie, Daniel.
Który jeszcze gra.
Ej, Daniel, wczoraj w ogóle jak ten, jak tam kurwa na tej gopie stanąłem, to patrzę w te twoje mistrzostwo walk, nie? <laughs> A tam <laughs> zwykły, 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 ogłuch, <laughs> zwykły i tak do końca, nie?
Ej, ale ogólnie powiem, nowość jakaś, wszedł tropiciel, nie? I drugi wojownik. Mówię, kurwa, co jest, nie? Tak to przeważnie paladyn, tancerz, paladyn, tancerz, paladyn, tancerz. Mag, jaki woj? A tu nagle, kurwa, drugi woj? Kurwa, łowca kolejny? Dobra, tylko oni się tam zabiją, powybijają nawzajem, ja sobie poczekam obok.
Dokładnie, Daniel, moja tak.
Bądź pisać, że na F jestem, bo to, to jest pomówienie, to jest jasna nieprawda.
Jak to ja na ciebie F klikam?
To. To?
No.
To?
Na eksperymentalu klikam F i padasz.
Chyba.
Co?
Dobra, losuję wyciek pięć numerki jak coś.
Dobra, Daniel, ja klikam F, a ty poddajesz, żeby było, że cię pokonałem. Pasi? I tak nie wygrasz właśnie, to wiesz. Czy ja będę, czy ty, to jeden.
Piszesz tam wyciek czy co, bo cię... O dobra. Jakie dwadzieścia dwa jedenaście miało być, kurwa.
<laughs> Jebnięty na łeb gość.
<laughs>
<laughs>
Jak są przesunęli, kurwa, do tyłu.
Dobra, kurwa, losujemy. Kogo mi dało?
Halo.
Ja byłem piąty, tak?
No.
Zawido i Moki, dobra. Zajebiście, kurwa.
pięć, cztery, dziesięć, jeden, sześć. Kogo trafiłem?
Gdzie jest kurwa dwanaście?
Jakie kurwa dwanaście?
Kto to jest?
No bo kurwa...
Aha.
Dobra.
Co jest?
Chyba, chyba koniec, chyba koniec właśnie.
Ej, a, a dwanaście nie wylosowałeś?
Nie no, jedenaście.
Ej, łowcę mi zablokowało.
Napisałeś jedenaście. A kurwa chuj.
No bo niżej jeszcze nie, nie policzyłem go.
Dobra, to ja stoję. Jebać was wszystkich.
Przepraszam bardzo. Już, już zmieniam, żeby nie było.
On się nie ustawił, wiesz, i stał pod kimś po prostu. Nie widziałem go.
Teraz.
Wszystko wina Mokiego.
sześć pięć. Kto jest sześć? To był kurwa szósty.
Ja.
Merdyks. Kurwa! Chyba.
To był, to był dziewięć.
Dobra, dawaj Seba. Chodź tu do mnie.
Fala, fala leczenia.
A jak mówiłem, że wylosuję?
Dawaj kurwa, dwuręką.
Ej, się nie uleczyłem, chuj.
Dobra, ucieczkę dasz? Masz ucieczkę czy nie masz? W razie W miksy przygotowane, Seba.
Nie. Bijemy się, Daniel. Dobra, błysk. Kurwa, co klikać, co klikać? Daniel, Daniel nie, Daniel nie. Rób krok, rób.
Co nie? Co nie, Seba?
No, rób krok.
Nie da, nie mogę zrobić kroku.
Kurwa. Ej, zjebałem, mogłem użyć tego.
Seba, zabijesz mnie, Seba, uwierz mi. Dwa, raz.
No nie, bo patrz, zaraz mi pierdolnie.
Ale Seba, dobrze ci idzie jak na dwurękę. Dobrze ci idzie. Tylko teraz...
Patrz, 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 zaraz, patrz co teraz zrobię. Patrz, nacisnę i mi zajebiesz, patrz. O kurwa.
No dawaj, no, no, no.
Dobra. No i pierdolnij. No i widzisz?
No widzę, widzę, Seba, widzę.
Dobra, Daniel, Daniel, kliknij poddaj. Tam w prawym dole.
Nie, no nie podam, bo nie wypada. Wiesz o co chodzi.
No nie, ale... Dobra, not bad, ale i tak bym wygrał. Taka prawda.
Nie no, pięknie ci szło.
Nie no. Dobra, Daniel, to teraz nie rób streama, jak wygrywasz. Albo zdawaj relację. Bo ja
Masz, żeby nie było. A ty wyciek z kim się bijesz? A, z cukrem. No jak ci, no to jest kurwa mak, to taki wiesz, nie?
Z cukrem.
Nie pierdolnie ci krytyka, to wygrasz? No jak ci pierdolnie, to możesz przegrać. Ale ty jesteś wyciek, to ty musisz wygrać. Nie masz pompkę z dwa K piętnastego roku i zbroję na plus pięć. Hełm to kurwa nieważne, bo to heroiczny.
Kurde, trzy klątwy, trzy dotyki już mu wbiły.
No bo nie wiem, kurwa, zawsze magowie jakoś farta mają, jak widzą się z tancami, albo mi się wydaje.
Ale to są zbugowani.
A błysk mu pewno chuja wchodzi, nie? Pewno ci po pięćset bije.
I czwarta oślepa.
<laughs>
Kurwa.
A jakiegoś w ogóle tego. Pisze do mnie jakiś Sancho Benie i się mnie pyta, czy ja nagrywam właśnie, nie? No to kurwa mówię, no jak nagrywam ja od kilka miesięcy, od kilku miesięcy, nie? To nagrywam pewno kurwa też tą, tę łaźnię, nie? To mówię, to.
A ja mogłeś, mogłeś mu napisać, że akurat dzisiaj nie nagrywasz.
Nie no, chłop do mnie, czy go pozdrowię, to mówię, no, że go pozdrowię, nie? No i go pozdrawiam, niech będzie.
Aha. <laughs> A następnym razem napisz, że nie.
<laughs> Nie no, taki nie będę. O, Wyciek wygrał, pięknie, no.
Kurde, ty, czekaj. pięć jeden w dotykach dla niego.
No widzisz, to i tak wygrałeś.
Ładnie mu posiadało.
Dobra, to Wyciek losuj jak coś. Ile nas zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak?
A jeszcze rozdobił. On chyba wbił trzydzieści po.
Nie wiem, kurwa, nie, od trzydzieści już nie można wejść. Jest siedmiu, nie?
To.
Dobra. Jest, a tu jest ten Zidmun, dobra. Z kim on wygrał w ogóle?
Kto jest siódmy?
Sawido, a Sawido wygrał. Tu jeszcze Werku na bok stoi, nie?
Dobra. Chyba jest okej.
Ja stoję teraz. To nieźle.
Kurwa, znowu z Rodusem. Ja pierdolę. Cały czas tego losuję.
Chuj, przynajmniej sobie postoję.
Zabij Elrodusa, proszę. Dzięki.
To jest tutaj ogólnie taki finał łaści trochę pomiędzy wami, nie? Ja będę kamerował jak coś. A Werkun z kim się bije? Siódemka to jest. Siódemka z Rosem, aha. Czyli ja się biję tak, albo z Kostą, albo z Werkunem, albo się biję kuźwa z tym. Z Wyciekiem, nie? Bo Wyciek oczywiście Elrusa ma zamiar zabić. Także no. Nie wiem, dożartowałem, Elro, Elro cię rozpierdoli jak coś. Tak, tak, żeby nie było, nie?
Wyjebał mnie.
Ale kurwa szybko poszło teraz, nie? Nic do niego nie zrobiłeś?
Co?
trzydzieści procent zostało.
No to po R T czy przed?
Po R C.
Ale to jest szybko te, szybko te wasze walki to jakoś trwają, nie?
Kurde. Yy, wiesz czym
Szybko klikają chłopaki to.
To jest możliwe.
wygrał? Yy, dałem Rospro. Dał mi kontrę. Potem zadziorem mnie zdublował i znowu mnie zaatakował.
No widzisz.
No i trzydzieści, i trzydzieści pięć procent, nie?
Unlucky.
Tak jakby za, za jednym razem mi wziął.
Czyli ja, ja się biję pewno za tego, znając życie, z Kostą Krystyną. No kurwa tak, obniża, obniża kurwa jebany piersi nakryta cztery. To jeszcze obniża. Tylko to. To, to kurwa jestem w dupie.
Cwel.
Tak to ujmę. A będę kurwa bez energii cała walka, co to dla mnie.
Czekaj, bo ten cwel kurwa z tym
No nic.
tropem.
O kurwa, patrz. Nawet Kejen wszedł, kurwa, to się stało.
No musisz teraz wygrać, Daniel. Nie ma innej opcji.
Jak z... A?
Ciężko, ciężko.
Nie dojdzie z Kostą, tu nie ma chuja, z czego kurwa Zirun zabije.
Czekaj, bo to jest ciekawe, Moki.
Czemu ciekawy? No komentuj, dawaj. Pobaw się trochę.
dziewiętnaście procent po R C i popoju jest. A, ucieczkę dał, jebany kurwa cwel. Nie no, kurwa, piszę z nim, powiedział, że bez ucieczek gramy.
No jeszcze nie będę gotowy, no kurwa, nie wiem. Jeszcze kurwa postawił pauzę między pytajnikiem a Y, no kurwa. Co ma znaczyć?
Przesadził, przesadził teraz. Ja pierdolę, no i... Ale pies. Bez honoru. Bra, kurwa, dziwka.
Zagrasz czy wygrasz?
No kurwa, jak ja podeszłem do niego, on ma sto procent, ja mam czterdzieści sześć teraz. Dał sobie ucieczkę, mu teraz posiadało.
Ty, ty kurwa tym paladynem się bić nie umiesz chyba, wiesz?
Ale ty dziwko! Rozumiesz, że wcześniej miałem osiemdziesiąt procent jak dał ucieczkę, miał osiemnaście? Po R C i popoju?
Nie wiem, nie wiem, a Ance kurwa jakby przed tym paladynem zagrał, nie? To on by go kurwa na F zabił? I jeszcze bym, nie wiem kurwa, to by była walka grupowa kurwa jeden na pięć.
Tak, tak. Ja, ja ci pokażę, pokażę ci kurwa początek walki.
On też tam ma jakieś legi chyba, ten Zirku.
On ma full seta, tylko dotyku nie ma.
A.
Czyli nie ma full seta.
Już się pojnął, kurwa, na pięćdziesięciu procentach. Dobra. Dziwkę trzeba do pionu ustawić. Chuja z tego będzie. Bo... Aha. Czemu nie ma w tych statystykach klątwy, ile jest?
Kurwa, my sobie czekamy. Tak, Hummels. Ja wiem, miałem od niego pierę kupić.
Ja pierdolę, klątwa na leku. Nie, weź go X-nij, kurwę. Za tą ucieczkę.
Kurwa, K X Kica.
X-nij go za tą ucieczkę.
To ja napisałem.
Dobra, losuj. Obyś tropa wylosował.
No tak. Chuj mi w dupę.
Uuu.
Co masz? Elro?
Z Elrodusem.
Dobrze.
Dobra, kurwa.
Na ile masz zbroję, Moki? Ulepszyłeś ją?
Plus jeden.
Okej.
No chuj.
Dawaj.
Dawaj go. Wierzę w ciebie. Ale to hełm.
Masz radę, Moki.
Aha, z dwuręką. No, z dwułapą lepiej.
Ta. E, kurwa, nie masz latarkę w ogóle, to póki nie ogarnę osiem zero, to nie ma co podchodzić. Okej, no dobra, kurwa, pęk.
Nie no, K O lepsze akurat.
Nie, co ty, po tanca? osiem zero jest o wiele lepsze. No, kurwa, no dubluję. A, wypierdalaj.
No co ty, a z czego będziesz miał K O? Od tanca musisz mieć K O.
Ja, K O? Nie, bo po prostu ja będę podwójną F O grał. Ale ogólnie duży mu procent zabrałem, także jest pięknie.
Tam pierdolę.
Siup. No, u nich nie wierzę. Nie, umki na paladynów nie oddają, nie oddają i chuj.
Dobrze ci idzie.
Dobrze mi idzie, kurwa. Świetnie mi. No, drugi unik, aj. O, kurwa, trzeci unik z rzędu. Jeszcze lepiej.
Pograne, Moki. To było dobrze.
Było dobrze, było dobrze, tak trzymać, dobra. To było na tyle.